dwa złote czterdzieści groszy.
Co chodzi? Co za długie? Potraficie gadać godzinami?
Dawid, ciebie i twoje piesku śmieciu, zamiast pomagać ludziom, to pomagasz jakimś psom, które się do niczego nie przydają, tylko do zabicia, jak ta twoja kurwa miśka szlauf Y.
Nie, nieważne, może...
Pozdrawiam ciebie.
Spierdalaj, typie! Wypierdalaj, typie, kurwa, z tym donatem, chuj ci na matkę! Ja wolę pomóc pieskom, kurwa, niż kurwa ludziom z Afryki! Jest ludzie z Afryki zdychają, kurwa, ale pieski muszą żyć! Bo pies to najlepszy przyjaciel człowieka, powtarzam! Pies to najlepszy przyjaciel człowieka! Pies to jest najlepszy przyjaciel człowieka! I takim pieskom trzeba pomagać! Bo pies jest najlepszym przyjacielem człowieka! A nie kurwa jakimś, jakimś murzynom z Afryki, kurwa! I zdychają tam murzyny z Afryki! Pieskom wolę pomóc, kurwa, niż, niż tym ludziom z Afryki! Jest spierdalają, kurwa! On jest spierdala, bo on jest popierdolony i chory psychicznie! Woli pomóc, kurwa, ludziom z Afryki, niż kurwa pieskom. Jego, jego zdaniem, to jest tylko moje zdanie na jego temat. Jego, to jest tylko moje zdanie na jego temat. On jest, on powiedział, że e, woli pomóc ludziom z Afryki niż pieskom. To jego zdaniem, powtarzam, jego zdaniem jest pieski, jest pieski zdychają, a on woli pomóc ludziom z Afryki. Jest popierdolony i chory psychicznie. I on się kurwa powinien leczyć psychiatrycznie. On się powinien leczyć psychiatrycznie, jest popierdolony.
Uspokój się. Uspokój się.
Idź stąd.
Każdy ma swoje zdanie, co ma robić.
Skończ. On jest popierdolony, widzowie. On jest popierdolony i chory psychicznie, widzowie. Tak, tak o nim sądzę. On się powinien leczyć psychiatrycznie. Bo on jest popierdolony i chory psychicznie. Jak się tak zachowuje na Omegle i na YouTube. I na internecie.
Chuj w Jaspera.